Właśnie odebrałem koło od tokarza. Miałem problem, bo miałem luz na kole i myślałem, że po prostu jest to wyrobione łożysko, ale była to wina tej tulejki, którą kiedyś wbijaliśmy. Pamiętacie, tutaj łożysko latało, mimo tego, że było dobre, było tutaj luz na pieście. Roztoczyliśmy większy otwór i wbiliśmy tą tulejkę na wcisk. No ale ona po kilku miesiącach się wyrobiła i zaczęła latać. Tokarz to zdemontował, zrobił takie moletkowanie, to jest takie zniszczenie powierzchni tej zewnętrznej. Posmarował to bardzo dobrym klejem do stali. No i zobaczymy, jak to się teraz będzie trzymać. Łożysko na pewno jest całe nieuszkodzone, więc koło mogę montować. A tutaj nawet tego nie zauważyłem, teraz dopiero przy ściągnięciu owiewek. Wygiąłem tą osłonę, to mocowanie chłodnicy i chłodnica też lekko dostała, zrobił się taki banan. Koło już mam, wszystkie części potrzebne do złożenia też. Czekam teraz jeszcze tylko na skarpety, na lagi, ale założę sobie je i zamontuję już przednie koło, a później tylko jak mi przyjdą, to ściągnę lagi z półek i nasunę skarpety od góry. Żeby nie tracić czasu i zacząć już docierać detkę, a owiewki są mi do tego niepotrzebne. No i bardzo jestem ciekaw pierwszego odpalenia. Udało się, luzów brak, więc usterka wyeliminowana. Łańcuch sobie naciągnę, jak ściągnę detkę z podnośnika, bo tak to ciężko nastawić. Lagi przednie jeszcze założę i zaraz odpalamy. Pierwsze odpalenie detki po remoncie. Z lewej strony była tarcza, więc ta laga idzie tu. Tu też sobie zawsze smarujcie. Suwmiarką albo głębokościomierzem sobie najlepiej tutaj zmierzcie. Ja w tej suwmiarce głębokościomierza nie mam. Czy wam laga tyle samo z jednej i z drugiej strony wystaje? Cyk, tyle. Ja już to mierzyłem, z drugiej strony to samo. Więc zakładamy koło przednie. Koła założone. Mieszankę zrobiłem nieco bogatszą. Nie 1 do 50 jak zawsze, tylko 1 do 60.
I tak deska chodzi po remoncie. Silnik brzęczał, a jest teraz cichutki. Pięknie cyka. I sytuacja wygląda następująco. Pojeździłem detką trochę po podwórku, pochodziła sobie na niskich obrotach. I tutaj pod uszczelką, pod głowicą pojawił się płyn chłodzący. Trzeba więc ściągnąć głowicę, ściągnąć bak, wszystko i zmienić tą uszczelkę. Nie na tą potrójną, co ją wsadziłem, bo wsadziłem tą potrójną używaną. Tylko gdzie ja ją mam? Tylko tą, co była w zestawie Ateny. Zasugerowałem się, że ta potrójna jest lepsza. Wyczyściłem ją, przedmuchałem wszystko, ale no niestety cieknie, więc mam tutaj uszczelkę nową i ją zamontuję. A więc jeszcze raz rozbieram detkę. W sobotę ma mi przyjść chłodnica od Yamahy DT80 tutaj na tą stronę, więc jak już spuszczę teraz płyn chłodzący, to już nie będę go zalewał, więc po prostu wymienię uszczelkę i niech stoi i niech czeka na drugą chłodnicę. Czasu mam teraz tak mało, jeździć mi się chce już strasznie, a normalnie niekończąca się opowieść z tą detką. No ale trzeba to zrobić, innej opcji nie ma. Dostałem się już tutaj, wyciągam tą potrójną. Jeszcze papierkiem splanujemy głowicę, żeby lepiej dochodziła i musi być dobrze.
Wziąć mnie, bo to rozbieranie to skurczysyna. No.
Planowanie głowicy, jak w Rosji, ale idealna powierzchnia. Nie no, błyszczy się teraz fajnie.
Tutaj.
Jednak zrobiliśmy to dzisiaj, bo nie spałbym spokojnie. Uszczelka wymieniona. Detka już chwilę chodzi. Nic nigdzie nie cieknie. Zobaczymy, jak się zagrzeje porządnie. Ale cyka teraz pięknie. Równiutko. Chwilę docierania i znowu będzie miała ciężko. To jest woda, ale lagi nie ciekną. Zobaczymy po pierwszym treningu.